Nazywam się Marek Goliszewski, jestem założycielem Business Center Club. To największa w kraju organizacja indywidualnych przedsiębiorców, pracodawców, tysiąc firm, dwa tysiące biznesmenów. To jest bardzo konkretna propozycja zabiegania i walki o to, o czym walczą samorządowcy tu na dole, z tym, co ja robię. Walczymy przede wszystkim o decentralizację władzy publicznej. Mniej rządu, więcej samorządu. Walczymy o pieniądze, o większe pieniądze dla samorządu lokalnego. Nie mogą w takiej skali te pieniądze iść do Ministerstwa Finansów, jak dzisiaj idą, pozbawiając samorząd finansowania bardzo wielu rzeczy. No i trzecie, rozwój przedsiębiorczości. Tutaj jest największa loża Business Center Club, regionalna loża. Tutaj rozwija się przedsiębiorczość i mam zapewnienie prezydenta Frankiewicza, że tę przedsiębiorczość będziemy mogli rozwijać dalej razem. To są główne motywy, dla którego tutaj jestem. Nie można być adwokatem we własnej sprawie i prezydenta, czy propozycja prezydenta Frankiewicza, żeby adwokat Gliwic był w Warszawie, tam gdzie jest Sejm, rząd, Senat, wszystkie instytucje i promować właśnie tam interesy Gliwic jest bardzo dobrą propozycją. Ale do tego będę potrzebował współpracy właśnie ludzi z tego regionu. Gliwice są najlepszym przykładem patrzenia w przyszłość, o czym e, trzeba mówić głośno, bo e, jest to myślenie, spojrzenie, sięganie w przyszłość dosyć rzadkie w naszym kraju. E, B C C funkcjonuje w dwudziestu sześciu lożach regionalnych w całym naszym kraju. Muszę powiedzieć, że właśnie takim bardzo jasnym, najjaśniejszym punktem, jeśli chodzi o innowacje, przedsiębiorczość, rozwój przedsiębiorczości są Gliwice.